Witajcie powagowani. W dzisiejszym odcinku uszkodzenia klinu na wale. Dowiecie się z niego, dlaczego do takich uszkodzeń dochodzi oraz w jaki sposób łatwo je zdiagnozować. Chodźcie do Wojtka, pokażemy Wam wszystko.
O co chodzi z tym y, sławnym, uszkodzonym klinem na wale? Y, z czego bierze się na, na ta nazwa? Już Wam mówię. W silnikach, y, na przykład w A A Z, y, wał mamy tak wykończony, że tam jest typowo, y, nie ma tak jak tutaj cięciwy, tylko jest miejsce na, na klin. Jest miejsce na klin, jest wyżłobienie i kółeczko, na którym y, leży pasek rozrządu, też tutaj ma klin. Uszkodzony klin na wale wygląda chociażby w ten sposób, tak? Czyli ten klin zamiast tutaj wystawać, tak jak, e, tak jak w każdym tym e, kole, zresztą zdjęcie poprawnego koła zębatego e, rozrządu Wam pokażemy również. Ten klin tu jest objechany, także ten rozrząd, jeśli w ogóle się trzyma, to trzyma się tylko na śrubie, która to e, dociska do wału. E, dlaczego to się uszkadza? O co tu chodzi? Dlaczego to jest takie groźne? W tym wypadku był klin. Tutaj mamy wał z Golfa trójki, z silnika jeden Z, tu już mamy cięciwę i w większości aut jest już nie ma klinu na wale, tylko jest cięciwa, przy czym to również potrafi się uszkadzać. Potrafi się ta cięciwa tutaj z linii płaskiej zaokrąglić, tak to, że to koło może nie obraca się swobodnie, ale że my dostajemy luzu i ten rozrząd nam, ten rozrząd nam się przestawia. Czym to może skutkować? Same początki tym, że co jakiś czas mamy problem z odpaleniem tego auta, co jakiś czas to auto zaczyna nam dziwnie chodzić, jakby przebierać, może kopcić. Dlaczego? Dlatego, że to jest tak samo, jakbyśmy na przykład pompę cofnęli na przykład o ząbek, jeśli byśmy ustawili zły kąt, częściowo złą dawkę, tak jakby ten wałek rozrządu był ustawiony w złym momencie. I teraz skąd się bierze uszkodzenie tego klinu, tej cięciwy? Pierwsza taka rzecz, przy wymianie, jeśli ktoś przy wymianie rozrządu wymienia również to koło zębate, śruba może być za słabo dociągnięta. Jeśli chodzi o tą śrubę, która dociąga to koło do wału, jest ściśle określony raz, że moment, dwa jeszcze po danym momencie kąt, z jakim należy dokręcić tą śrubę. Jest to bardzo ważne, żeby tego pilnować, ponieważ to gwarantuje nam poprawne, poprawną wymianę tego koła zębatego. To jest to miejsce, kiedy nie można, a musimy się posługiwać kluczem dynamometrycznym. We wcześniejszych filmach często, gęsto zarzucaliście nam, że nie mamy tego klucza. Ten klucz mamy, przy czym nie jesteśmy w stanie też do każdego miejsca akurat tym naszym kluczem dojść. Klucz był kupowany typowo do tego, żeby przy wymianie rozrządu, wymianie tego koła, dokręcić to w sposób zgodny ze sztuką. To jest to miejsce, kiedy ten klucz musi być, ponieważ inaczej ani nie wiemy, z jaką siłą tą śrubę dociągnęliśmy, ani też nie wiemy, w którym momencie o dany kąt, tak jak producent koła zębatego czy tej śruby zaleca tą śrubę jeszcze dociągnąć. Te, te siły naprawdę tam są dość spore.
Dlaczego to nam się uszkadza? Ta śruba może być zbyt słabo dociągnięta. Kolejną rzeczą jest to, że koło pasowe, które przychodzi na koło zębate, może mieć w jakiś sposób bicie. Czy też może być krzywo przykręcone, może być już wyeksploatowane. Dalej yy, akcesoria, które są napędzane tym paskiem, mogą mieć jakieś opory, mogą mieć również bicie, także ten pasek zacznie nam to kołeczko na wale wyszarpywać, rozruszać. Co jeszcze może być przyczyną? Tak samo pasek rozrządu. Jeśli coś, yy, coś mamy krzywo, w jakiś sposób, nie wiem, koło zębate nam się uszkodzi, coś wpadnie nam pod rozrząd, czy uszkodzi pasek, czy też może coś się stać z tym, z tym kołem, że zacznie nam e, latać na boki. Są przypadki również, że ta śruba albo była z, ze złych materiałów zrobiona, albo była ze złą siłą dociągnięta, także ta śruba po prostu pękała. Co tu jeszcze należałoby powiedzieć? W jaki sposób możemy zaobserwować, że coś nam się z tym, z tym kołem dzieje, poza tym, że na przykład ciężko auto odpala, bądź zaczyna troszkę podkapcać. Na samym początku to koło, zresztą to najlepiej będzie widać, byłoby widać na aucie, tu mamy pasek rozrządu, dalej mamy pasek dodatków. Jeśli nie mamy osłony silnika, a z tym kółeczkiem coś się dzieje, widać, że to koło pasowe nie idzie nam równiutko prosto, nie obraca się w osi, tylko że ma dziwne wychylenia. To już jest pierwszy sygnał, że należałoby się by to skontrolować, czy to tylko nam mamy takie wrażenie, że to chodzi na boki, czy też faktycznie to kółeczko nie porusza się, się w swojej osi. To jest pierwszy sygnał i na przykład jeśli kupujemy używane auto, Golfa trójkę i starsze, dlaczego mówię, że starsze? Ponieważ tam już też te kółeczka mogą być wyeksploatowane, ten rozrząd mógł być kombinowany, tam też może to się, to się zadziać i na takim chybotającym się kółeczku czasem może być również tak, że nie dojedziemy nawet do domu, bo ten rozrząd nam się rozsypie. Myślę, że to tyle, to takie podstawowe informacje co do tego, co to jest, dlaczego tak się dzieje i jak ewentualnie temu zapobiegać.
Na dzisiaj to by było tyle. Pamiętajcie koniecznie o naszym konkursie dotyczącym końcówek wtrysków. Wszystkie szczegóły dotyczące tego konkursu znajdziecie w tym filmie. I oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak zawsze. Trzymajcie się, cześć.